Siemanko, z tej strony El Diablo, a dzisiaj zagramy sobie w Illusion Ghost Killer. Dobra, jedziemy play. Te miejsce jest pełne dziwnych rzeczy. Wiele ludzi słyszała, że tu są właśnie te dziwne rzeczy. Muszę sprawdzić, co tu jest dziwnego. Rozmieść kamerę w 6 miejscach oznaczonych kolorem czerwonym. Okej. Tak więc zadanie mamy. Wszystko już z góry. Nie spodziewam się wielu zagadek. O, już coś znaleźliśmy chyba, tak? Czym tu się... A. No proszę, 1 na 6. Szybko idzie. O kurna, to jest jakiś mental hospital. Eastern Bloc. Okej. Jest. Ja pierniczę. Ja... <laughs> Ale koleś ma bekowy śmiech. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Musiał mi na ryja wyskoczyć, jak montowałem kamerkę. No nie dało się inaczej. A to i takie głupie trochę. Myślałem, że może jak zamieszczamy tą kamerę, to jesteśmy jakoś osłaniani, a tu nie, ni chuja. O, teraz może nam równo na ryja wyskoczyć. 3. Póki co dobrze nam idzie, sprawnie. Szukamy dalej. Lecimy tutaj. Ale ciemno, ja pierniczę. Co to jest w ogóle? To jest podłoga? To wygląda jak jakaś krew, kurde, albo jak jakaś... Nie wiem co. Oh my goodness, jak on mi tu wyskoczy, to ja nie wiem, co zrobię. Kurde, no wiedziałem. No chyba nie, no co ja jestem w jakimś... Ach, zabił mnie. Nie no, bez jaj, jeszcze raz spróbujemy. Łatwo się nie poddamy. Zesramy, ale się nie damy. <laughs> Dobra, dobra. Koleś jest naprawdę fajny. Nie wiem, jest przeciwieństwem tych poprzednich różnych potworów, z którymi stykaliśmy się w innych minigierkach. Wszystkie to były jakieś takie tępe, brzydkie ryje, co nam wyskakiwały i zaczęły drzeć mordę. A ten jest wyluzowany, on chce nas zaciukać i śmieje się. <laughs> Czy to dobrze? No nie wiem. No ale widzicie, no ma swoją jakąś tam pasję, no. Lubi może zaciukiwać ludzi, którzy przychodzą zamieścić kamerę w jego domu. A tak, no. Każdy się czymś innym interesuje. Dobra, teraz wchodzimy w tą mańkę. O, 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 o! No proszę, zaliczymy 2 miejsca, o ile morda nam nie wyskoczy. Super. A, <laughs> tak czułem, tak czułem. Dobra, kurna, nie teleportuj się, no nie, to nie fair. Ha, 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 ha. Już nie macie? Dobrze. 3. Beczka.
Uuu. A czekajcie, bym ominął, bym ominął. Błagam, nie wyskakuj mi na ryj teraz, błagam. Kurna, mam przeczucie, że mi tu wyskoczy zaraz. Dobrze. 5. Dawaj. No nie! Nie, nie dam ci się, stary, nie dam ci się, stary, ja tam wrócę, ja tam wrócę. Kurde. Zniknąłeś, ryju, zniknąłeś, super. Błagam, daj mi to dokończyć. No zaczepiaj to. Kurde. Jaka to jest pipa, no ja nie wierzę, no nie ma żadnej osłonki tutaj. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz, ostatni raz. Nim skończy się ten bal. Dobra, dawaj, dawaj. Póki mam formę. Bo to w sumie nie jest trudno znaleźć, tylko ten ryj jest, kurde, tutaj niesprawiedliwie ustawiany. <clears throat> Powinniśmy być jakoś osłaniani, kiedy zamęczamy tą kamerę, kurde. C2. Nie, tam... A, bo dobra, pójdziemy. <clears throat> Jak poprzednim razem też tutaj skręciłem, no proszę bardzo. Czekajcie, już mam przygotowany klawisz ucieczki. Dobrze, dobrze. Kurna mać, no na ryj mi wyskakuje, no i jak ja mam mu uciec, no już pół życia mi poszło. Ha, ha, ha. O. Dobra, dobra, super. Weź się goń, leszczu. Czekajcie, może będę tak <clears throat> latał wężykiem. <laughs> Jak narąbany jakiś Andrzej. <laughs> Dobra, ciemno tu jest. Nie sposób cokolwiek zauważyć. O! Nie stój w miejscu. 4 na 6. Chodzimy wężykiem. Dobra, dobra. O kurde. Czekajcie, ja go tam zbugowałem na chwilę. No nie, no zginąłem. Ja pierniczę, widzieliście to? Ja już znalazłem. Dobra, no nie, no ja... <laughs> To w sumie jest fajne, ja muszę jeszcze raz spróbować. Naprawdę teraz musimy jakąś metodę opracować sobie. Kiedy skasujemy już jedno miejsce, no załóżmy, chowamy się, żeby ten koleś nie mógł do nas przejść. Mam nadzieję, że on nie jest taki, że przenika przez wszelkie ściany i przedmioty, tylko zbuguje się skurwysyn i będzie zablokowany. Dobra, próbujemy ostatni raz, teraz już na 100% ostatni.
O, teraz to już dali mi trudniejszą mapkę, ponieważ nie ma na początku tego znacznika. Czyli jednak one są tutaj rozstawiane losowo, fajnie. No proszę, jak mi poukrywali. No kurde! Co to ma być? Dobra, stosujemy naszą taktykę. Szybko. Lecimy, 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 lecimy. Zesramy, ale się nie damy. Dobra, lecimy. To jest gra na refleks, ewidentnie. Tutaj musimy być w pełnej gotowości. Kurde. Bym mógł jakoś obliczyć limit czasowy, w którym on mniej więcej mógłby się pojawić. No nie, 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 nie. Czekaj, on tu lubi wyskakiwać. Raz, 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 raz. Dawaj, dawaj, dawaj! Jedziemy. 2 na 6. Skaczemy. Dobrze. O to chodzi, człowieku. O to chodzi. Jest. Kurde, dobra, dobra, dobra. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Zbugujemy go. Nie ma szans, nie ma szans. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. O. Kurna, czemu ty podskakujesz? No ja pitole. <laughs> No nie wierzę go. O Jezu, dobra, wiecie co? <laughs> Tutaj naprawdę trzeba by było nad tym siedzieć, żeby udało się te wszystkie 6 miejsc zaliczyć. A w sumie takie, <laughs> to w sumie to takie trochę bekowe, takie na refleks, no śmieszne, rozluźniające. Dobra, to by było na tyle. Komentował El Diablo, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, widzimy się w kolejnych filmikach, tak więc cześć i do zobaczenia.